I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like
Kurwa, żebym kupił Passata, to i sumy by się zgadzały. Przy okazji wymieniłem ten skorodowany przewód wysokiego ciśnienia. Ogólnie on jest gruby, jeszcze by jeździł, ale jakoś tak mi to spać nie dawało, jak widziałem to już tyle razy. Także zaraz zalewam płukankę, wymiana oleju. Jak starczy czasu, to trzeba zająć się tym ABS-em i anteną od czujników.
1 hour later.
Niestety zapomniałem włączyć mikrofon przy zrzucie ekranu, dlatego będzie krótki komentarz. Oczywiście, jeśli ktoś nie wie, na początek diagnozy trzeba zerknąć błędy i często umieć je zinterpretować. Także na pierwszy ogień idzie ten nieszczęsny ABS. Na błąd czujnika nie patrzcie, nigdy chyba w tym aucie nie był sprawny.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Reszta zapamiętanych błędów sugeruje na pierwszy rzut oka, że jest jakiś problem ze stykiem na głównym złączu, albo po prostu wszystko się sypie naraz. Dlatego robimy sobie print screen, kasujemy błędy i sprawdzamy, co wyskoczy ponownie. Jak widać, został błąd czujnika, ale tu konieczna jest wymiana bloku. Przy okazji sprawdzam sobie, czy sterownik widzi ten kąt na kierownicy. I jest ok, także na 90% gdzieś jest słaby styk. Po przejechaniu kilku dosłownie metrów wyskoczył błąd silnika pompy, co od razu daje na myśl, że jest już skorodowany na amen. W kolejnych odcinkach będzie coś o tym. Tak myślałem. Także temat odpuszczam na razie. Trzeba się do tego przygotować, bo tu już kurwa nie ma co ratować. Ale tu kurwa patrzę, jest jeszcze ciekawiej. A miały polifty nie gnić na tych mocowaniach. Teraz pora na UCH.
Pomijając czujniki w klamkach od hands-free, ewidentnie widać, że nie działa antena od czujników ciśnienia w oponach. Defekt obwodu elektrycznego, czyli standard. Już bez odpinania kostki widać, co się stało. Kurwa, a tą kostkę tak ciężko kupić, to przydałoby się właśnie nowo zarobić. A tak będzie znowu rzeźba, tak u mnie.
Later.
Takie druty. Niestety nic lepszego tu nie wymyślę. Może ktoś wie, gdzie dostać taką kostkę. Działa? Działa.
Jeszcze jak?
Można? <laughs> Można. No to jest... Już kiedyś o tym gdzieś mówiłem, że to jest typowe problemy w Renault, czyli kurwa kostki. Tutaj akurat wiązka, ale to zawsze przy tej kostce gnije. Nie wiem czemu, gdzieś ktoś czasami ktoś szarpie, może w fabryce ktoś szarpnął po prostu. Przez te 15 lat tam czy więcej sobie po prostu gniło powoli, no. Niestety ABS no to dłuższa robota. Trochę pójdzie na to hajsu, bo to jeszcze zobaczymy, bo to nie moje auto. Ile na to hajsu pójdzie, czy się skończy na samej wymianie silnika i tam nie wiem, może się jakoś podrzeźbi tą blachę. Ja bym jednak poszukał takiej blaszki w powiedzmy lepszym stanie, bo w idealnym nie znajdziesz na pewno. Dać do piaskowania, do malowania i tyle. I będzie spokój z tą blachą. Gorzej z tą pompą, no. Bo tam jednak ta pompa od dawna ma problem z tym, jeszcze od zakupu auta już to wtedy było wiadome, że jest walnięty czujnik ciśnienia w pompie, on jest wbudowany w blok hydrauliczny. Podobno ludzie to regenerują, tak, ale ja tam nie wiem za bardzo, wolałbym chyba kupić jednak pompę z tam jakby z młodszego rocznika, bo kiedyś była na to akcja serwisowa. Tylko jak widać nie każdy się na to załapał, albo nie każdy kurwa wiedział, że trzeba ruszyć dupę do serwisu i to zrobić. Także no coś tam na pewno zrobimy, bo trzeba to jednak zrobić, nie może tak być, że ABS-u też w ogóle nie ma. O kurwa, dobra policja.
Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas.